Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Piąta Niedziela Wielkiego Postu. A ja Was bardzo serdecznie zapraszam do tego, żebyśmy wspólnie zatrzymali się przy liturgii Słowa, którą dzisiaj Kościół karmi się w czasie liturgii, w czasie Eucharystii. Niech to będzie albo podsumowanie, jeżeli byłeś już w Kościele, albo przygotowanie do Eucharystii, jeżeli przygotowujesz się, żeby pójść dzisiaj do Kościoła, a warto naprawdę pójść, spotkać się z Jezusem żyjącym i zmartwychwstałym. Zaprośmy, zanim otworzymy Pismo Święte, Ducha Świętego, zaprośmy Maryję, której wczoraj też zwiastowanie obchodziliśmy, która powiedziała Panu Bogu tak, powiedziała tak na Boże Słowo, żebyśmy też jak ona umieli, mieli odwagę, mieli pragnienie Panu Bogu mówić nieustannie tak, zgadzać się na Jego wolę, na Jego Słowo, na Jego marzenia względem nas, bo to jest Jego wola. To nie jest przymus niewolniczy, ale marzenie. Prośmy naszych świętych aniołów stróżów, naszych patronów, niech oni orędują za nami, niech będą przy naszych sercach i nas wspierają w tym karmieniu się Bożym Słowem. Tradycyjnie zapraszam Cię do tego, żeby znaleźć sobie tekst dzisiejszej liturgii Słowa. Za chwilę pewnie tu gdzieś będzie odnośnik, bądź sigla do pierwszego czytania psalmu, drugiego czytania Ewangelii. Ewangelii też długiej, jak to bywa w tym cyklu A w Wielkim Poście. Ale warto się tym słowem spotkać, znaleźć czas bez pośpiechu, znaleźć czas na to spotkanie z kimś, kto ma dla nas do przekazania bardzo ważne słowo, dlatego że się o nas troszczy i mu na nas zależy. Otwórz to słowo, otwórz Pismo Święte lub otwórz aplikację i spotkaj się z tym słowem. A dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas, żebyśmy razem z Nim stanęli przy grobie. I przy tym grobie oczywiście zobaczyli Łazarza, żebyśmy, tak jak Łazarz, pragnęli usłyszeć słowa: Łazarzu, wyjdź z grobu. Żebyśmy popatrzyli, co jest naszym grobem. Żeby te słowa proroctwa, które dzisiaj słyszymy z ust proroka Ezechiela, ale z ust Pana Boga do nas, żeby one się wypełniały. Oto wyprowadzam was z grobów i chcę was tchnąć w was życie. Bóg zna nasze serca, zna kondycję naszego życia i widzi, że często po prostu już nie dajemy rady. To jest bardzo, myślę, doświadczenie wielu z nas. Czasem jakichś takich słabości, jakiegoś takiego grzechu, jakiegoś takiego zła, z którym może walczysz, z którym może się zmagasz, z którym już nie dajesz rady właśnie. Dlatego Pan Bóg, patrząc na ciebie, nie dopinguje cię, nie trzyma kciuków za ciebie, nie mówi wstawaj wreszcie, ale mówi oto ja wydobywam ciebie z grobu.
Wydobywam Cię, otwieram ten Twój grób. Ale to jest ważne, żeby Pan Bóg mnie wydobył z grobu. To jest, myślę, najprostsza rzecz, a z drugiej strony jest najtrudniejsza. Patrząc na siebie, słuchając tych, którzy nieraz przychodzą, którzy mówią, którzy dzielą się swoim życiem ze mną. Najgorszą rzeczą jest powiedzieć to, że jestem w grobie, że nie ma we mnie życia, że żyję. Moje życie może być pięknym sarkofagiem. Pamiętam, jak w tamtym roku byłem w Londynie w Muzeum chyba Narodowym i tam na którymś z tych pięter jest taka, powiedzmy, działka, <laughs> czy takie po prostu taka przestrzeń, gdzie są sarkofagi egipskie. Bardzo piękne, pozłacane. No ale co z tego? Jak one służyły do przetrzymywania trupów. Moje życie też może być na pozór, na zewnątrz bardzo piękne, pozłacane, kolorowe, kolorowe jarmarki. Mogę naprawdę się bardzo stroić, tak duchowo też, ale to jest tylko wszystko zewnętrzne. I ty wiesz najlepiej. Oczywiście Pan Bóg pierwszy wie, ale ty wiesz lepiej. Ja wiem, co jest moim grobem. To jest grzech. Co jest moją śmiercią. I ta dzisiejsza liturgia słowa, począwszy od księgi proroka Ezechiela i to drugie czytanie, w którym to słyszymy o życiu według ciała i według ducha, i ta Ewangelia o Łazarzu, ona chce nam powiedzieć coś większego, coś głębszego. Tak jak tydzień temu Pan Jezus chciał nam pokazać, że jest coś gorszego niż choroba ludzka, ta fizyczna, niż najbardziej drastyczna diagnoza lekarska. Jest coś gorszego w naszym życiu. To jest grzech. Ale nawet tym czymś najgorszym na świecie niż choroba ludzka jest szansa na to, żeby się spotkać z Jezusem, jeśli tylko tego chcę. Że mogę usłyszeć Jego głos: wstań, weź swoje nosze i idź. Jest szansa, żeby przyjąć Jezusa, który przychodzi nawet kiedy mi się wydaje, że mi <laughs> błoto chlapie po oczach, bo Jezus wziął tą glinę z wodą, zmieszał i nakrył temu niewidomemu na oczy tą glinę. To jest coś większego, jest coś gorszego i jest coś lepszego, piękniejszego, choć wiadomo, to jest wielka radość niż uzdrowienie, to ludzkie, fizyczne. A to jest chwała Pana Boga w naszym życiu, że spotkałem Boga w swoim życiu, że zaprosiłem Go do swojego życia, do swojej codzienności, że doświadczyłem Jego łaski, tego uzdrowienia na moim sercu, czyli w moim życiu, że mogę być świadkiem, że nawet chociaż ludzie w to nie wierzą, nawet i rodzice, nawet i kapłani, to ja wiem, że spotkałem Jezusa i nikt i nic mi tego doświadczenia nie wyrwie.
To dzisiaj Pan Jezus chce nam powiedzieć, jeszcze idzie dalej, popatrzcie, idzie jeszcze dalej. Samarytanka to była samotność. Nie? Jest coś gorszego od samotności, to jest takie błąkanie się, karmienie się półprawdami, zaspokajanie swoich potrzeb tylko po ziemsku, po ludzku, to co mi świat daje. Jezus to wypełnia. Choroba, Jezus przychodzi. Jezus chce powiedzieć, że dzisiaj jest coś gorszego niż śmierć. Choć śmierć jest czymś trudnym, niewyobrażalnie ciężkim. To jest coś gorszego. To jest właśnie znowu ten grzech. Jezus chce nam i Kościół przez Pana Jezusa, Pan Jezus przez Kościół chce nam w tym Wielkim Poście pokazywać. Jest coś, co jest gorszego, co trzeba poprawić, naprawić w twoim życiu. Co jest gorszego niż największa ta pandemia, niż wojna na świecie. To są rzeczy bardzo trudne i bardzo ciężkie do uniesienia, do zrozumienia, dlaczego tak to się dzieje. Jest coś cięższego, co mnie zabija, co jest gorsze niż najgorsza choroba, niż najgorszy nowotwór. Ja wiem, że to jest trudna rzecz mówić, ale nie wiem, nie miałbym odwagi pójść do szpitala i to powiedzieć. Ale jak czytam Ewangelię, to tak to się dzielę. Bo Pan Jezus też chce mi pokazywać na moje słabości i też na twoje, cokolwiek tam przeżywasz, jak słuchasz tych moich słów. I z czym się zmagasz, i z czym nie dajesz rady, i czego nie rozumiesz. To Pan Jezus chce ci powiedzieć, jest coś gorszego. To jest grzech, na który się zgadzam, którym odrzucam Pana Boga, grzech, który mnie zabija po cichu. To jest gorsze niż cukrzyca. Po cichu mnie zabija. To jak czad, usypia, zobojętnia moje serce. Także ja już nie mam siły, że nawet mówię, poddaję się, nie chcę już się spowiadać. Chociażby. Nie chcę już naprawić, bo wiem, że już tego nic nie zmieni. To jest ten grób, to jest to zło, na które się zgadzam. Dlatego dzisiaj prośmy Pana Boga o takie oczy, o takie uszy, czy właściwie o takie serce, które pragnie usłyszeć słowa: wyjdź, to Cię wyprowadzam. Myślę, że nie ma rzeczy niemożliwych. Bo ta cała historia Betania od miejsca, gdzie Jezus był, to tam, mówią nam bibliści, no to jest bardzo niedaleka, to tam odległość to jest, ostatnio słyszałem takiego komentarza chyba Marcina Jakimowicza, który mówi, że to jest kilka przecznic dalej. On mógł to pokonać w kilkanaście minut. A Jezus czeka 4 dni. Po to, żeby nam pokazać, że ta choroba nie zmierza ku śmierci, chociaż Łazarz umarł, fizycznie umarł, ale zmierza ku chwale Pana Boga. I to, co się dokonuje na scenie, na końcu sceny tego wskrzeszenia, to najpierw Jezus uwielbia Ojca, a potem ludzie zaczynają wielbić Boga, prawdziwe rzeczy. Na oczy swoje widzimy wielkie rzeczy. Chwalimy Pana Boga. Że jest coś piękniejszego nawet niż wskrzeszenie. To jest chwała Pana Boga, doświadczenie tego, że Bóg jest ze mną, że Bóg się o mnie troszczy. To jest coś bardziej, bardziej piękniejszego. Że Bóg daje mi życie wieczne. Że coś lepszego i piękniejszego oprócz zdrowia to jest życie wieczne, życie przy Panu Bogu na wieki.
To jest największe pragnienie. I Wielki Post jest po to, żeby wydobyć ze mnie to pragnienie. Żebym zatęsknił za Panem Bogiem. Żebym zatęsknił za prawdziwym życiem. Wyjdź do prawdziwego życia. Zacznij żyć. Czyli pójdź dzisiaj do spowiedzi. Pójdź dzisiaj na Eucharystię. Zacznij się nawet modlić. Tak po swojemu. Ostatnio słuchałem takiego świadectwa człowieka, który po wielu, wielu latach wrócił do kościoła, trafił gdzieś tam przypadkowo, nieprzypadkowo, wiemy, że nie ma przypadków, jakieś seminarium Odnowy Wiary. I tam ksiądz kazał się modlić, mówi, jak nie wie nawet jak się modlić, to mów przez 15 minut alleluja, alleluja, alleluja. I on doświadczył niesamowitego wylania Ducha Świętego w jego życie, w jego serce. Niesamowite doświadczenie łaski. Najbliżsi nie mogli sobie tego zrozumieć, chociaż byli bardzo wierzący, czego on doświadcza. I czasem może warto nawet stanąć w tym kościele, pójść, trochę przemusić nawet wewnętrznie i prosić: Panie Jezu, nie daję już rady. Leżę w tym grobie, gniję, śmierdzę, cuchnie. Ode mnie już, nie? To już cuchnie, jak tam otwierali grób. Panie, już cuchnie. Panie Jezu, nie radzę sobie, to moje życie jest cuchnące. Miało być czymś rozkosznym. Tworzyłem sobie niebo na ziemi tutaj, w swoich relacjach, w swoich pomysłach i to trzymam sztukę mięsa, która już gnije. To moje życie jest gnijące, nie dające się do życia, nie nadające się. Daję Ci to, Panie Jezu. A Ty rób z tym, co chcesz. A co Bóg mówi? Biorę to i tchnę w to ducha. Znamy tą scenę pewnie z księgi Ezekiela, kiedy Bóg wskrzesza całe pole trupów. Możesz być kupą kości w życiu, takie możesz mieć doświadczenie. Ale jeżeli pozwolisz to Panu Bogu, co z tej kupy kości poskładać, to Pan Bóg uczyni wielkie cuda. I tego Ci życzę. Tobie, sobie, tego sobie życzmy. O to się módlmy dzisiaj w tą niedzielę. I niech na to nam Pan Bóg błogosławi. Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście, za oglądnięcie tego odcinka. Będę bardzo wdzięczny za to, żeby tam kciuka podnieść, czy dać serduszko, może komuś ten odcinek wysłać, podzielić się. Będę wdzięczny oczywiście też za komentarz, za każde pozdrowienie dziękuję, za każde szczęść Boże, ale też może coś napisać, jak Was dotyka to słowo, ten fragment, czym ten fragment dla Was jest tak osobiście. Jeśli oczywiście to w wolności to ma się dokonywać. No i proszę Was o modlitwę. W tamtym tygodniu skończyłem rekolekcję w Pertambo i dzisiaj zaczynam w Manville. Jestem już trzeci tydzień, zaczynam w Stanach Zjednoczonych. Tutaj Pan Bóg mnie wysłał. No właśnie, na taki daleki, daleki zachód. Proszę Was o modlitwę za mnie i za parafian, żeby Pan Bóg nas dotykał, żeby Pan Bóg wskrzeszał przez swoje słowo. A Pan Jezus jak powie, to to robi. Nie? Jak powiedział, ta choroba, choćbyś umarł, to nie zmierza do śmierci, to to będzie, to nie umrzesz. Ponieważ Pan Bóg tak powiedział. Nie ja. Nie nawet ktoś inny, tylko dlatego, że to Pan Bóg zrobił.
Jakby najważniejsze to jeszcze na koniec zupełnie to, co bardzo mnie dotknęło, jedno zdanie arcybiskupa Rysia ostatnio, który powiedział coś oczywistego, że w Wielkim Poście chodzi o to, żeby się nauczyć słuchać. I tylko tyle. Żeby słuchać i żeby za tym głosem pójść. Nie? Nawet nie tam, to wszystko jest ważne, te wszystkie zmagania. Ale żebyśmy się nauczyli słuchać właściwie Słowa Bożego. To jest takie piękne i to jest ważne. O to się módlmy. Na ten Wielki Post, który już powoli, powoli zbliża ku końcowi. Za tydzień już Niedziela Palmowa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć i do zobaczenia pewnie w jakimś najbliższym nagraniu z rekolekcji, a pewnie takim osobistym za tydzień w kolejnym niedzielnym rozważaniu.